Nocna jazda, czyli event organizowany co roku we Wszystkich Świętych. Spotykamy się zawsze na parkingu, dużą grupą rowerzystów jedziemy sobie na ognisko. Zapraszam Was do oglądania.
Odejdźcie, bo ja chcę na koło stanę pojechać. Na pewno.
Jedziemy. Wow. Nie wiem, czy cokolwiek tu widać, ale witam się z Wami. Jedziemy na nocną jazdę. O, teraz będzie widać. <laughs> Cześć. Czemu tak mało osób? <laughs>
No dopiero. Tak myślałem, może wszyscy, może wiesz, już będzie ten.
Siemano.
Sos. I ten.
Cześć. No. Fajnie, ale to i tak jest mało jeszcze. Chciałem właśnie polatać sobie, to mi zaczyna kontroler piszczeć i nie polatam. O. Let's go! Żeby się tylko teraz nie zgubić w tym tłumie. <laughs>
Ja telefonu nie mam, jak się zgubię, to lipa.
O! Tu ludzie z pracy wracają tą dróżką. <laughs>
No, to taka kolumna.
Ta. <laughs> Zium.
Ej, szybko mi strasznie bateria idzie. Na koło, dawaj!
Czemu się zatrzymujemy? Ło. A, bo kałuża kolejna. Ale dziwnie tak ciemno. Samiusieńki. Jo, ale fajnie. A jeszcze tyle ludzi musi dojechać, nie? <laughs> Let's go!
On zawsze w krótkich jeździ.
No, zrozumiałe.
Ja go podziwiam, nie? Ciekawe, czy na kamerze to będzie widać.
Ładna jest aleja.
Tutaj rowery widać, coś tam. Ale księżyc czy widać? Chyba nie widać. Wio, wio. Ale ładnie. Ale ładnie. <laughs> Tutaj jakieś drzewa zwalone. Będzie góreczka, mostek. Ło. Czy tu zdjęcia robią? <laughs> Nie, po prostu mostek oświetlony. A jednak zdjęcia robią. <laughs> Dawaj, dawaj. <laughs> Jednak jadę za tobą. <laughs> Już chyba się segment skończył, czy nie?
Nie wiem, gdzie jest koniec.
Chyba już był. Albo tu gdzieś.
Możemy poczekać na Kornela.
Ej, ale jakaś mega taka łagodna. Nie?
No.
Luźno jakoś.
Czekamy tu?
Można. A, jak fajnie. <laughs>
Fajnie, fajnie.
O nie, okrążenie sobie na Garminie. Chyba tędy, co? O, ale fajnie. Pokaż te żelki.
O!
Zapiszę sobie na później, polecamy, no.
Polecam. Dzisiaj na promocji.
No, no. Który dzisiaj jest? Pierwszy.
31.
A 31, no. I teraz jechał gościu i mnie ochlapał kałużą. Jechałem obok kałuży, on przeleciał.
Ale se to cała kurwa jest.
Uuuu. <laughs>
Weź Ira!
Ja w szoku, jak ta bateria trzyma po prostu. Jest 87% u mnie.
Ja mam 9 i to 9 mi też.
Ja! I mi się nie wyłącza. Siema. <laughs> Czekałem na was. I tak właśnie dobiegamy do końca mojej relacji z nocnej jazdy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Czasami trzeba wrzucić taki film, żeby fajnie po prostu wrócić do swoich jakichś dawnych wspomnień. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie i widzimy się w następnym odcinku. Siemanko!